Dzień dobry, mam na imię Jaś. Dzisiaj zrobimy danie na życzenie jednego z naszych widzów. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy wujka Maćka. Będziemy robić fugę bananową. Do fugi bananowej potrzebne nam będzie jedno jabłko, dwa banany oczywiście, sok z cytryny, skórka od cytryny i cukier czarny i brązowy lub biały i masło. I cy, masło i cynamon. Banany kroję na grube plastry. Właśnie trę cytrynę. Cytryna jest bardzo kwaśna, jednak sok cytryny i kawałki cytryny są bardzo dobre do herbaty. Trochę już skórki zeszło.
Myślisz, że taka skórka starta będzie dobra w naszej fudze bananowej?
No, zwłaszcza o pysznym zapachu cytryny. Ta cytryna, którą, z której starliśmy skórkę, ke, przeżywamy do... przekroimy i na wyciskar i musimy zrobić sok, sok, z, który nam też będzie potrzebny.
No to rób.
Chyba wyszedł.
<laughs> Nie jest kwaśny?
Nie.
No bo może zła cytryna jest.
Jest trochę kwasek, ale troszeczkę.
Dobra.
Tak jak na dobry sok to w sam raz. Mój pomocnik, który jest dorosły, roztapia masło w garnku.
I teraz dorzucamy, dorzuć tutaj, Jasiu, teraz do tego masła szybko jabłko. Dorzucaj, dorzucaj. No, tak żeby...
Tylko jabłko, tak?
Tylko jabłko, no.
Bo
Jabłka są ważne do fugi bananowej. No może to nie jest fuga jabłkowa, ale bananowa, ale są bardzo ważne.
A dlaczego?
Ponieważ chodzi o ten smak jabłka gotowanego w maśle.
Smażonego.
Smażonego w maśle, właśnie. Po dwóch minutach dorzucamy banany.
No to nie czekaj, tylko dorzucaj. To jest smażymy jeszcze czy trzy minuty.
Smażymy jeszcze przez trzy minuty. Biorę teraz skórkę od cytryny.
I wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj szybciutko, bo nam się, żeby nam się nie spaliło. Wszystko, wszystko.
Teraz trzeba dodać dwie łyżeczki soku z cytryny. I na końcu cynamon. I już. Zrobiliśmy cztery porcje fugi bananowej. Teraz będziemy to ozdabiać posypką, a jak będzie lato, to dodajemy jeszcze gałkę lodu. Tato, pamiętaj, pamiętaj, że jedna dziewczyna prosiła bez posypki.
Co? Mama prosiła bez posypki, tak?
Mama prosiła bez posypki. Ja chcę to największe. Zapiszcie w komentarzach, czy wam smakowało, czy wam się udało i co chcecie, żebyśmy zrobili.
Zobaczenia.
Do zobaczenia!
Oj, oj.